Oto inny mistrz, Kitowski. Ten specjalizuje się wyłącznie w ceramice figuralnej. Ulubionym motywem jego prac są rodzajowe sceny z życia wsi. Studiuje on to życie zapamiętale i wiernie przedstawia w swoich kompozycjach. Gdy mężczyzna pracuje przy kole garncarskim, kobiety zajęte są przygotowywaniem polewy. Polewa w wysokiej temperaturze ceramicznego pieca w połączeniu z gliną nadaje wyrobom piękny połysk i żywą barwę. Ostatnim etapem całego wytwórczego procesu jest wypalanie. Trwa ono wiele godzin. Czuwanie przy piecu jest długie. Pastuszkiewicz mówi o dziejach sztuki garncarskiej, sztuki prawie tak starej jak sama ludzkość. Płyną opowiadania i legendy. Najpiękniejsza z nich mówi o dzwonie wytopionym z iłżeckiej gliny, którego głos słychać było w całej Polsce. Jeszcze tylko wyjęcie ceramiki z pieca i żmudny proces jest zakończony. Mała Jasia musi pierwsza zobaczyć, jak udał się przez nią ulepiony ptaszek. Córka wspomnianego już Kosiarskiego, Jadwiga, kontynuuje wiernie tradycję ojca. Przyglądała się przecież jego pracy jako dziecko. Ulubionym tematem Kosiarskiej są bogato upierzone ptaki i legendarna postać Twardowskiego. W sklepach Centrali Przemysłu Ludowego i Artystycznego ceramika iłżecka cieszy się wielkim powodzeniem.